Hejka! Dzisiaj zrobimy przemeblowanie na tamtej stronie mojej półki, więc zaczynamy. Najpierw musimy zdjąć wszystkie rzeczy. Dobra. Wszystko to już zostało zdjęte. I chcecie zobaczyć, jaki mam bajzel? Oto tutaj moje squishy. Tu moje rzeczy, tu moje rzeczy, tu moje rzeczy, tu moje rzeczy. Więc trzeba się brać do roboty.
iPad. Labubu. Bubble tea. Tworek, potworek. Bubble tea. Bubble tea. Torebka Gucci. Nic nie ma. Dzisiaj ja
Ja już ułożyłam, więc pokażę wam, jak to się prezentuje. Tu mam squishy, dużo. Też mam squishy, tu też mam squishy, tu też mam squishy. Tu squishy, tu markery, tu tam na górze są moje rzeczy. Tu jest paczka dla Liwki. Później będzie jechać, dobra? Tu błagam, nie oceniliście mojego labubu, bo jednemu wypadły oczy. Tak, mam jeszcze jednego labubu, tylko nie wiem, gdzie on jest, chyba w samochodzie. A pudełka trochę ich wyrzuciłam, więc no. No i tak to się wszystko prezentuje. Moja ocenka tak 7 na 10? Nie, 8 na 10. No, 8. Pa!